Siemano, dzisiaj wam pokażę e, nowe rzeczy, które wejdą do Brawla. Mm, najpierw zaczniemy sobie od, uwaga, melodii. Tak to gówno wygląda, no bo jednak to jest do dupy postać. Mm, takiego mamy skinka do niej. Jak coś to was, sorry was za ten głos, ale jestem po prostu chory. A bardzo chcę nagrać dla was ten odcinek. Tutaj sobie zatrzymajcie sobie, przeczytajcie wszystko. Takie właśnie są gadżety. No to już wiadomo. Melody zyskuje osiem procent zwiększonej prędkości ruchu przy każdej kręcącej, kręcącej się wokół niej nuty. Mm, Nuty Melodii utrzymują się o dwadzieścia pięć procent dłużej. E, no tak właśnie to wygląda. Mm, tu macie takie coś. Sobie ulepszymy. Do gadżetu myślę, no. Będziemy mieli gadżet, to już starczy. Piąta, szósta i już siódma. Mm. Dobra, to można kupić, bo jest spoko. Mm. To w sumie też, ale wolę to. E, no i co? No to zobaczymy sobie, jak, y, ona wygląda w trakcie gry. Mm, no bardzo, y, tak śmiesznie poskakuje w sumie, jak chodzi. Ma, y, zasięg ma taki, y, ta strzała bardzo szybko leci, w sensie to, to jest ta nutka, ona jest bardzo szybka, więc, y, no, tak właśnie te nutki też wyglądają. Y, ja mam gadżet, że one, kurde, dużo one biją na ulepszeniu, ale patrzcie, tylko bije siedemset obrażeń, e, więc tak naprawdę takim głównym atakiem to są te nutki. Raz, dwa, trzy, no trzy razy na cztery tysiące może i ult, y, nie zadaje obrażeń, ale to jest taki szybki speed, y, do przodu, w sensie w jaką stronę byś sobie zażyczył, y, ale, y, ten ult nie będzie się ładował, dopóki nie zużyje się go trzech razy, czyli raz, dwa, trzy i cztery i już jest ult. Możemy go użyć trzy razy. E, Raz, dwa, trzy. Trzy razy, y, te nutki zadają, y, cztery tysiące za trzy razy. Myślałem, że jest bug te nutki, mają takiego buga, ale jednak nie. Mm, tylko zużyję tego speeda. E, te nutki też oczywiście nam dają ulta. Mm, no i nam teraz nuty się rozpadły, teraz weźmiemy sobie to. O, teraz taki zakres mają większy. Myślałem, że one same z siebie będą większe, e, ale jednak nie. I, a nie, że zwiększy się ich, y, odległość od, y, od tej melodii.
Na przykład teraz sobie zwiększymy. To kurde, czuję się, jakbym był jakimś mikserem. Dobra, pyk. Bije w sumie tyle samo, także nie jest to dobra postać. Jeżeli wam się pokażę w sklepie, yy, się tu. Jeżeli oni, ta Melody się wam tutaj pokaże, no to nie opłaca się jej brać, bo no to jest no słaba postać. Ja jej na pewno nie wezmę. Chociaż na pewno zdarzą się takie świry, który, którzy po prostu będą mieli ją na trzydziestej piątej randze, jak znam życie. Ale to już trzeba mieć nerwy ze stali, żeby takim kijowym zadymiarzem grać. Dobra, mamy ją ulepszoną. Te, tak, i ma osiem tysięcy dwieście punktów życia, szybkość ruchu normalna. Yy, trzy razy może użyć ulta, zasięg normalny, zasięg daleki strzału, yy, orbitujące nuty trzy, tyle mają obrażeń, szybkość przeładowania normalna, obrażenia dziewięćset dwadzieścia. Mm, no to lecimy sobie jeszcze z tym. Może Melody zyskuje osiem procent zwiększonej prędkości. Nuty Melody utrzymują się dwa, to, to, to w sumie weźmiemy, no to byłoby lepsze. Mm, I dzisiaj nie tylko potestujemy Melody, jakby ktoś nie pamiętał i nie słyszał, tylko zobaczymy sobie nowe emotki, które jeszcze wejdą, no i nowe skinki. Dobra, tak właśnie te nuty wyglądają. Rzeczywiście, mamy tylko speeda. Niech te nuty sobie zlecą. Hmm, chyba trochę to potrwa, wiecie. O, dobra, już. Dobra. Tak normalnie chodzimy. Szybciej, no. Dość, dość szybciej. Czuję się jak Blender grając z y, tymi nutami. W sensie... No, chyba wiecie, o co chodzi, dobra. E, tak właśnie wyglądała Melody i tak jest... Y, i tak ona działa. Teraz tak. To jest nowy zadymiarz. E, a jednak tak y, przypuszczałem. To jest nowy skin do Bibi. Mm, I Thor Bibi się tak nazywa. E, no i w sumie to tylko wam pokażę, jak wygląda ten y, emotka do niej i tak dalej. Jak wygląda mechanika działania. Tu mamy taką emotkę. Ja już nią grałem trochę i wiem, jak wygląda ult. Ult naprawdę jest przepotężny. Jest no bardzo ładny. To tak wygląda, że tak jakby taki prąd leci. A jak kogoś zabijemy, to taki młot spada. To bardzo fajnie wygląda. Fajna animacja. Teraz polecimy sobie z tym żójką. To jest taki młotek, sobie leci po prostu. Zasięg ma taki sam oczywiście. To może teraz czepniemy sobie tego bota. Może nie, nie zabiję. No ogólnie jak kogoś zabijemy, to jest taka animacja lecącego młotu spadającego. Jest według mnie spoko.
Pyk. No i tak wygląda ten młotek. Według mnie fajna emotka i fajny, fajny skin do tego zadymiarza. Hmm, hmm, hmm. Co my tu jeszcze mamy? Uwaga, mamy, e, nikt by się tego nie spodziewał, ale mamy skinka do Colta. Dokładnie tak, mamy mecha Colta. E, I jeszcze oczywiście wersje koloryzacyjne inne, kolorystyczne inne wersje, mm, czarnego. Mm, to jest przebranie legendarne, mamy jeszcze złotego, taki żółty, złoty, coś w tym stylu. Ja mam czerwonego. Zobaczymy sobie mechanikę jego działania. I <clears throat> jest według mnie spoko. Takie same też emotki. E, tu macie już spoiler w ogóle jednej emotki, ona jest tu. Mm, to będą jeszcze jakieś różne inne. Jest ich dużo w sumie. Mm, takie w sumie kwadraciki, jak się nie trafi. Tak samo jak się trafi, też takie się pojawiają. No i taki yy, ta morda w sumie jego, bo na twarzy też ma takiego jakby to powiedzieć, takiego, taką strzałkę, coś w tym stylu. Mm, na hiperdoładowaniu tak wygląda ult, takie strzałki, a na hiperdoładowaniu to są normalne. Zresztą każdy chyba wie, że każdy ult na hiperdoładowaniu wygląda yy, jak bez przebrania jakiegoś. Chyba wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję. Dobra, to następny zadymiarz, a to Leon. Mm, tak wygląda Leonardo. Fajna jest ta mechanika przy przesuwu, że jak ruszamy, to jednocześnie też się ogon rusza. Jakieś inne różne części. Ems chyba nie mam, ale na Piper to działa? Czekajcie. Tak, nie wiem, czy widzicie, ale jej suknia się porusza razem z, z nią. Wchodzi w takie delikatne slow-mo, także fajnie. E, mamy jeszcze takiego, takiego żółto-złotego. E, takie egzotyczne bardziej takie kolory. Mi się ten akurat kolor nie podoba. Mm, mamy jeszcze takiego białego. Jest spoko. Dobra, zagrajmy sobie tym, e, bo tylko to wersje kolorystyczne są, a mechanika działania i te shurikeny, tak, tak to nazwę, są takie same. E, emotka do niego jest taka. No, tak właśnie się prezentuje. Mamy takie, na początku widzimy, że jest takiej, takie shurikeny i takie kreseczki z niego wylatują. Jest całkiem spoko i potem pisze, nie ma sygnału i jest, jak widzieliśmy, morda Leona.
Ulcik wygląda tak o, pyk. Mamy taki, teraz takie jakby szumy, coś w tym stylu, w takich starych telewizorach. Mm, jest całkiem spoko. Na hiperdoładowaniu atak wygląda tak samo i ult tak samo, że wskakujemy takie lizaczki, ale y, jeżeli mamy te hiperdoładowanie, to możemy się schować, w sensie użyć ulta i bić jednocześnie i być niewidzialnym. Zaraz wam to jeszcze raz pokażę, jakby ktoś nie widział, albo mi się coś po prostu zbagowało, jak to teraz zauważyłem. Klikamy sobie tu, jesteśmy niewidzialni i bijemy. Nie, chyba nie jesteśmy niewidzialni, nie? Nie jesteśmy! A, no to patrzcie, jestem niewidzialny, uderzam i już jestem widzialny. Czyli po prostu hiperdoładowanie e, pozwala nam zostać niewidocznym dla wrogich zadymiarzy. Mamy tutaj następne, e, czyli mamy... Kurde, zapomniałem chyba. E, na pewno już testowaliście e, Angelo. Jest dobry, ale trzeba mieć go po prostu mocno ulepszonego. E, dobra, to teraz przejdziemy sobie e, na katalog i muszę wam coś, coś pokazać. E, emotki, bo też są bardzo fajne, nowe dodane emotki, tylko gdzie ja... A tutaj, no tak. E, chyba to tu. Mm. Czyżbym się mylił, czy nie? Czy to tu? Nie. Y, muszę wejść w zadymiarzy, tu, nieważne w którego, spray, a nie, y, tu emotki i mam pokazane nowe emotki, czyli taka, taki, taka planeta paląca się, jakieś jajko, ale to nie ma żadnej animacji. Mamy takiego Saturna, to jest chyba, że nie. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, ale to już chyba było. Mamy do Spike'a, bo właśnie Spike'a, też zobaczymy sobie skina do Spike'a. Kolejna nowa emotka, taka bardziej serduszkowa. Takie, co jest, coś w tym stylu. Piper i tego Tora. Puchar trzyma młotek. <laughs> I mamy jeszcze księżyc, z tego co widzimy, z taką fajną rakietką. Według mnie fajna animacja. Mamy kolejną planetę. I to też jest w sumie spoko emotka. Zaraz przejdziemy do tej z rekinkiem, bo to też będzie nowa emotka i będzie nowy, nowe dźwięki będą w Brawlu. Także posłuchajcie tego.
Baby shark
Tak, dokładnie. <laughs> Takie coś będzie, nie? Mm, taka też muzyka będzie w Brawlu. Mm, tylko sobie zmienię na tamtą inną. E, czekajcie, włączę sobie dźwięki. Nie, nie ma tej muzyki, ale parę dni temu była. E, także... No co? A, skin do Spike'a, właśnie. Hej, ja nim grać nie będę, bo nie podoba mi się. Według mnie ten skin jest do dupy. E, niczym stamtąd, skąd przyszedł. E, tak właśnie wygląda. Tak samo ma animację takiego y, kręcenia właśnie możemy zauważyć. Tak delikatnie obracam y, tym zadymiarzem i tak jakby się... No zbagowane to jest strasznie, ale... No cóż, można powiedzieć. No jest Spike kupa. <clears throat> Prima Aprilis. Zobaczymy sobie kolekcja. Jest tylko on. Spray. E, ikona gracza, czyli ktoś jest do dupy. E, no i taki skinek. Kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Mm, pokażę wam animację, jeżeli pewnie jeszcze nie widzieliście, no to wam pokażę, jak wygląda ta animacja, bo kupywać go nie będę, bo mi będzie szkoda go mieć. I mamy takiego klocka lecącego y, z tęczą, a później mamy y, spłuczkę. W sensie nie spłuczkę, tylko przepychaczkę do toalety. Y, no i tak właśnie to wygląda. Y, taka brudna sprawa, bym powiedział. Y, nieciekawa. Dokładnie, animacja śmierci nie ma, nie ma jej, nie? Nie, nie ma. Zobaczymy sobie gadżet. A kurde, gdyby dodali jeszcze gadżet, e, takie klocki, no to byłoby spoko. E, ale i tak i tak bym go nie kupił, bo po prostu nie pasuje mi ten skin. Zobaczymy ulta. Kibel po prostu z puszką i takie y, kolorowe gówno. Po prostu. Ale jakbyście nie widzieli, to jeszcze raz wam pokażę ten kibel. Eee, coś z niego ciekło. Tak właśnie wygląda ten skinek. Eee, I lecimy chyba dalej. Chyba coś pominąłem, ale myślę, że nie. Dobra, jeżeli dotarłeś do tego momentu, to ci dziękuję. No i widzimy się następnym razem. No i zostaw łapę w górę i subika, żeby być na bieżąco. No i widzimy się następnym razem. Cześć.